Więc, jak masz na imię? Dolly, ja już ci mówiłam, mam na imię Plaz... Ja? Dolly? Pff, mam na imię Junior Dolly. A, Junior. Jak chcesz, Dolly. Przynieść ci coś do jedzenia, do picia. Nie bardzo. Po prostu powiedziałeś mi, żebym ja tu przyszła i to tyle. Nie chciałam nic do jedzenia, picia. A, wiesz, jestem taki super gość i... Co? Co się stało? O, ktoś dzwoni do mnie. Chwilunia. Halo? O, Junior Dolly, możesz przyjść do mojego laboratorium, bo ja chcę ci coś pokazać. Z kurtką w ogóle. Bo jest tu trochę zimno właśnie. Co? Ja jestem na randce teraz, gościu. Ja to wszystko słyszę. No, normalnie jestem. Okej, ale co mnie obchodzi twoja randka? Przyjdź do mojego laboratorium, bo mam coś fajnego. Co? No, <clears throat> okej. Dobra, będę czekał na ciebie. A, serio, teraz będę musiał iść. Okej, muszę iść. Czy ja tu będę sama? Witam, czy można pani coś przynieść? Nie, nie, ja już wychodzę. O, okej. O, dobrze, że przyszłeś, Junior do... Witam. Junior Dolly, czemu przyniosłeś Josza ze sobą? Po prostu Josh płakał, że no nie mogę pójść, no, że nie może pójść ze mną, więc dlatego. No tutaj u ciebie jest fajnie, ale tego nie widziałem wcale. Serio? Musiałeś akurat Josza. Josza. Ze wszystkich osób tutaj. Josh. No nie moja wina. Kurde. Dobra, co robimy? Nie wiem. Foczka chciała jakiś wynalazek wypróbować. O nie, nie, ty nie idziesz, ty nie idziesz. Co? Weź, no. Daj Joszowi chociaż szansę. No.
Dobra, ale jeśli on coś popsuje, to będzie twoja wina i jego wina. Dobra, więc chciałem wam pokazać oto. Czyli taką figurę geometryczną, popatrzcie. Że można normalnie ją rzucać i można o tak robić i możecie nawet wejść. Więc kto będzie pierwszy? O ja, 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 ja. Ktoś inny? Ja, no! Dobra, dobra, dobra. Chwila. Okej, jesteś. Ui! O, zapomniałem, można się nawet w tym... Auć! Ui! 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 O, to jest fajne. Ej, już daj mi! Weź się przestańcie, chłopaki! Ui! Auć! Au! Wiesz co, to jest głupie. A ja... Au! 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 Wow, co się stało, Foczko? Au! Co się stało? Au, nie mogę nic widzieć. Ała, moje oczy. Telefon! Bierzcie telefon i dzwońcie po karetkę. Junior Dolly, proszę telefon. Mam. Chwila. O, dobra. Tu, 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 tu. Okej, już przyszłam. Ała, pomocy, moje oczy. Dobra, dobra, chwila. Chłopaki, bierzemy go. A! On... Będzie dobrze. No, w sumie będzie dobrze. Ha? Ktoś puka do drzwi. No to weź otwórz. Ach, dobra. Ciekawe jak się Foczka czuje. Chyba źle postąpiłem. Witam. Tutaj znowu. Więc twój kolega już jest zdrowy i po prostu ma wady wzrokowe, więc zróbcie coś, bo ja nie wiem. Aha. Junior Dolly! Co? Ja... O mój Boże, jak ty mogłeś zabrać Yosha? To jest wszystko twoja wina, Yosha. Co? Ktoś gadał o mnie? Okej, nie wiedziałam, bo po prostu Yosh jest taki. Już nie wiem od ile, ale taki jest. Co oni się tam ciągle kłócą? Dobra, zobaczę. A, i to twoja wina! Teraz już prawie nic nie mogę widzieć. O Jezu. Ej, Foczka. Co? Przepraszam. Ta, przepraszasz. Za co przepraszasz? Że już normalnie mój wzrok. Ała.
A nie dramatyzuj. Ja w sumie mam pieniądze na nowe okulary, więc mogę ci je kupić. Na serio? Dobra. To troszkę już ci przebaczam. No, chodźmy do sklepu. A już ty zostajesz w domu. Serio? No tu nikogo nie ma w domu. Masz telewizję! Zapomniałam, mamy nową telewizję. O Jezu. Dobra, chodź, Foczka. Idziemy. Okej, już jesteśmy, Foczka. W ogóle popatrz. Tu są takie okulary. Chwila. Ech. Cik. O, fajnie mi w tych okularach. Ile kosztują? One kosztują 300 zł. Ile masz? 295. 29. Nie. 290 i 5 groszy. Dobra, ja mam 9 groszy i 5. To możemy je kupić. No, chodź. O, witam. Dzień dobry, chcielibyśmy kupić dla kolegi okulary nowe. O, okej, to będzie 300 zł. Okej, masz. Okej, dzięki. I to co są wasze okulary. Do widzenia. O, do widzenia. No i co? No, dzięki. Musisz mnie jeszcze zaprowadzić do domu. A, dobra, chodź.